Zadanie 51. Gdy wielomian w od x równa się x do trzeciej plus pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 5 x kwadrat plus pierwiastek z 6 plus pierwiastek z 10 plus pierwiastek z 15 x plus pierwiastek z 30 ma trzy pierwiastki rzeczywiste. Oblicz sumę kwadratów pierwiastków tego wielomianu. Czyli chcemy obliczyć x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat. Więc osobiście tutaj uważam to zadanie troszkę za problematyczne, ponieważ w moich czasach się uczyło wzorów Vieta dla wielomianów dowolnego stopnia. Dzisiaj z tego co wiem się uczy tylko dla funkcji kwadratowej. Ale jakby wzory Vieta są takie fajne, że je nie jest trudno wyprowadzić. Znaczy tutaj się ograniczymy tylko do trzeciego stopnia, później też pokażę, jak to ogólnie wygląda dla n-tego stopnia. Więc tak, więc jeśli mamy jakiś wielomian trzeciego stopnia, który powiedzmy ma trzy pierwiastki, no to możemy go zapisać jako a razy x minus x1 razy x minus x2 razy x minus x3. Tutaj te pierwiastki mogą być takie same, niektóre z nich, wszystko jedno, tak czy siak możemy to w ten sposób zapisać. Zauważmy, że to możemy rozpisać, możemy powymnażać. Tu dostaniemy, z pierwszych dwóch dostaniemy x kwadrat minus x razy x1 plus x2 plus x1 x2 i to razy x minus x3. Jak to teraz wymnożymy, dostaniemy a razy x do trzeciej minus x kwadrat razy x1 plus x2, dalej i plus x razy x1, x2. Teraz przez minus x do trzeciej to będziemy mieć minus x kwadrat razy x3 plus tutaj się nam zrobi x razy x3 razy x1 plus x2 i będziemy mieć minus x1, x2, x3. No dobra, jeszcze tutaj porządki, to jest a, x do trzeciej, tutaj minus x kwadrat możemy z tego i z drugiego i z czwartego wyciągnąć i zostanie nam x1 plus x2 plus x3. A następnie wyciągnąć też plus x i w nawiasie nam zostanie x1, x2 plus x1, x3 i plus x2, x3. Oraz na końcu zostanie nam minus x1, x2, x3.
Jak sobie teraz wymnożymy, to dostaniemy ax do trzeciej minus ax kwadrat x1 plus x2 plus x3 plus a razy x razy x1, x2 plus x1, x3 plus x2, x3, no i minus a razy x1, x2, x3. I teraz jeśli to porównamy do postaci ogólnej wielomianu trzeciego stopnia, czyli ax do trzeciej plus bx kwadrat plus cx plus d, no to nam wyjdzie, no ax do trzeciej to ax do trzeciej. Teraz minus ax kwadrat, minus, no, współczynnik przy x kwadrat z jednej strony to jest minus a razy x1 plus x2 plus x3, a z drugiej strony to jest po prostu b. Stąd wniosek, że x1 plus x2 plus x3 równa się minus b przez a. Następnie przy x z jednej strony mamy a razy x1, x2 plus x1, x3 plus x2, x3, a z drugiej c, czyli samo x1, x2 plus x1, x3 plus x2, x3 równa się c przez a. No i ostatecznie wyraz wolny też dostaniemy a minus a razy x1, x2, x3 równa się d, czyli samo x1, x2, x3 równa się minus d przez a. I to tutaj, to i to są wielomiany Vieta dla, znaczy to są wzory Vieta dla wielomianów trzeciego stopnia. Ogólnie dla n-tego stopnia to, no, jeśli mamy, no dla n-tego stopnia to będzie x1 plus x2 aż do plus xn, to będzie równe minus b przez a. Potem jest x1, x2 plus x1, x3 plus i tam x1, xn. Wszystkie po prostu możliwe pary. X2, x3 i tak aż do plus xn minus 1, xn, to to będzie równe c przez a. Przez a, nie d. I tak aż do wzoru z iloczynem x1, x2 razy aż do xn. I to będzie równe tutaj O, źle, że dałem literkę. Jeśli nasz wielomian n tego stopnia oznaczymy jako anx do n plus an minus 1 x do n minus pierwszej, tak standardowo jak się wielomiany oznacza, plus a1x plus a0, to tutaj zamiast b to będziemy mieć po prostu an minus 1, tutaj będzie an, tutaj będzie an minus 2 przez an, natomiast tutaj będzie a0 przez an, no i to minus razy minus 1 do odpowiedniej potęgi, no zależy, czy n jest parzyste, czy nieparzyste. Jeśli n jest nieparzyste, to powinno być minus, czyli to będzie w takim razie, jeśli n jest, to po prostu do potęgi n. Więc to są ogólnie wzory Vieta dla wielomianów dowolnego stopnia. Tak wyglądają. Dla trzeciego stopnia, w zasadzie tutaj sobie je wyprowadziliśmy, to teraz dobrze jest z nich skorzystać w tym zadaniu. Bo to, co chcemy policzyć, zauważmy, x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat, to jest dosyć podobne do wzoru x1 plus x2 plus x3 kwadrat, ale nie identyczne, bo jak rozpiszemy ten wzór, to dostaniemy x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat plus 2x1 x2 plus 2x1 x3 plus 2x2 x3. No i ale zauważmy, że to w takim razie możemy zapisać jako x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat plus 2 razy x1 x2 plus x1 x3 plus x2 x3. No i być może kojarzymy to z tego, co wcześniej liczyliśmy. To jest ten drugi wzór, to będzie c przez a. I to właśnie, czyli stąd wniosek, że x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat możemy wyznaczyć jako x1 plus x2 plus x3 do kwadratu minus 2 razy właśnie x1, x2 plus x1, x3 plus x2, x3. X2, x3. I teraz wykorzystując wzory Vieta, x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat równa się x1 plus x2 plus x3, tak jak to pokazaliśmy, to jest minus b przez a.
Minus b przez a do kwadratu. Następnie minus 2, a to jest c przez a, tak jak wcześniej też wykazaliśmy. W moich czasach to było normalnie, przynajmniej dla trzeciego stopnia, ale wydaje mi się, że dla tego stopnia też to było po prostu, myśmy się tego uczyli w liceum. Teraz jakby raczej nie widzę, żeby się tego uczono, nawet na rozszerzeniu. No, więc natomiast jak widać, wyprowadzenie tego wzoru też nie jest jakieś skomplikowane specjalnie. No, więc teraz możemy wykorzystać to, że znamy A, B, C w tym zadaniu. Więc x1 kwadrat plus x2 kwadrat plus x3 kwadrat równa się. W ogóle minus to tu się skasuje. No i co? Nasze b to był... Po pierwsze nasze a jest równe 1 w tym zadaniu. Nasze b natomiast to jest pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 5. Minus 2 razy, no a jest dalej 1, natomiast c to było po prostu pierwiastek z 6 plus pierwiastek z 10 plus pierwiastek z 15. Tak? Tak jak tutaj na początku pisaliśmy ten wielomian. To jest b, to jest c, zaś a mamy przy x do trzeciej i jest równe 1. No dobra, no i teraz, aha, no i tu jest oczywiście do kwadratu. I teraz wystarczy to policzyć. I tu znowu rozpisujemy sobie. To będzie pierwiastek z 2 do kwadratu plus pierwiastek z 3 do kwadratu plus pierwiastek z 5 do kwadratu plus 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 plus 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 5 plus 2 razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 5. I tutaj minus 2 pierwiastki z 6 minus 2 pierwiastki z 10 minus 2 pierwiastki z 15. Teraz pierwiastek z 2 kwadrat to jest 2 plus pierwiastek z 3 kwadrat to 3 i plus tutaj 5, a tutaj plus 2 pierwiastki z 6 plus 2 pierwiastki z 10 plus 2 pierwiastki z 15 minus 2 pierwiastki z 6 minus 2 pierwiastki z 10 minus 2 pierwiastki z 15. No i co tu się dzieje? To się kasuje, to się kasuje, to się kasuje. I wychodzi nam 2 plus 3 plus 5, a to jest 10. I to jest nasza suma kwadratów pierwiastków tego wielomianu. Także tak jest najprościej, no dużo prościej niż szukać tych pierwiastków. Znaczy można się domyślać, że to będzie pewnie minus pierwiastek z 2, minus pierwiastek z 3 i minus pierwiastek z 5, albo coś w tym stylu. No ale tak jest jednak łatwiej niż to tak sprawdzać.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.